Jak wygląda rozliczenie z bankiem po uzyskaniu prawomocnego wyroku? W lwiej części przypadków banki nie są opieszałe w zakresie rozliczenia. Zatem skierowanie sprawy do komornika celem przeprowadzenia egzekucji jest dość rzadko spotykanym scenariuszem. Przywołaną tezę potwierdza przebieg rozliczenia z bankiem w sprawie, którą prowadziła nasza kancelaria przeciwko Santander Consumer Bank. Sąd apelacyjny utrzymał w mocy wyrok Sądu Okręgowego w Siedlcach zapadły w dniu 13 stycznia 2023 roku. Tym samym bank został zobligowany do zwrotu na rzecz naszych klientów kwoty 186 tysięcy złotych. Wyrok Sądu Apelacyjnego w Lublinie zapadł w dniu 14 września 2023 roku, natomiast bank dokonał rozliczenia z naszymi klientami już w dniu 3 października 2023 roku. W omawianym przypadku klienci czekali tylko 19 dni na zapłatę przez bank należnym ich środków pieniężnych.